Ale masz szczęście, bo akurat potrzebuję na jutro zdjęcia Spider-Świra. Gratulacje! Zostałeś fotografem Bugle. Moi drodzy, trudno wam będzie w to uwierzyć, ale słuchajcie. Mówię jak jest. W mieście pojawiły się szlamowate potwory. Powtarzam, maziowate potwory rozłażą się po naszym mieście w niewiadomym celu. Doszły nas słuchy o zaginięciu wielu osób. Rodziny zostały rozdzielone. Przyjaciele i bliscy poznikali w tajemniczych okolicznościach. Możemy jednak rzucić nieco światła na sprawców tych zdarzeń. Zdaje się, że te nikczemne istoty porywają ludzi. A w jakich celach? Tego nie wiemy. Teraz, jeszcze bardziej niż dotąd, musimy się nawzajem pilnować. Nie wychodźcie sami z domu bez wyraźnej potrzeby. Możecie być następni! Obawiam się, że najgorsze przed nami.